Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach zupełnie nowa seria, o którą bardzo dużo osób prosiło. Naprawdę, słuchajcie, nie zdajecie sobie sprawy, ile ja miałam wiadomości na e, Instagramie i ile komentarzy było odnośnie Equestrian The Game. E, dzisiaj sobie zobaczymy. E, gra jest oczywiście na telefony i na Androida, i na iOS-a, z tego co wiem. E, no, generalnie oprawa graficzna jest prześliczna. Także zobaczymy, jak będzie dalej. Mam nadzieję, że w ogóle to się wszystko dobrze nagra, bo na telefonie nagrywam w taki sposób, jak obecnie pierwszy raz. Także trzymajcie kciuki, żeby wszystko było dobrze. Jeśli słyszycie gdzieś w tle jakieś em, pukanie, strzelanie czy piszczenie, to są... E, jejku, to są fryzy nawet! E, to nasze mm, koszetniczki. Dobra, e, muszę się zalogować, bo nie mam jakby jeszcze konta, więc robimy e, nowe konto. Możemy sobie wybrać <laughs> postać! Wow, to coś, coś czego brakuje Star Stable, więc e, dobra, wybieramy sobie babeczkę. Select. <gasps> O, serio? O kurde! To takie trochę mini Simsy są. Ale ekstra, że w ogóle można tutaj coś takiego zrobić. Naprawdę. Dobra, słuchajcie, ja mm, generalnie mam figurę y, klepsydry, czyli mam troszeczkę mniej w talii i troszeczkę więcej w biodrach. Wydaje mi się, że powinnam mieć większe uda, ale powiedzmy, że to jest gra, jestem troszkę bardziej idealna. <laughs> Troszkę nawet bardzo bardziej. Dobra, y, momencik, tu mamy kolor skóry. O, okej. Tu jest ich tak w miarę dużo, tych kolorków. Spoko! Naprawdę fajnie, że jest taki wybór. Dobra, weźmy sobie takiego bladzioszka, bo w sumie jestem takim bladzioszkiem. O, okej! To jest aż tak bardzo zróżnicowane. Serio? Profil się nie zmienia. Dobra, to najpierw sobie zerknijmy tak mm, z tej strony. Tu wydłużamy. Okej, tu mamy okrągłe. A, to są takie policzunie słodkie. Mm, dobra, weźmy sobie taką twarzyczkę. Taką szczuplutką, może troszeczkę jednak... O, no nie, nie będzie źle. A, tu możemy sobie wybrać brwi, jakie mamy. Dobra, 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 to poczekajcie. Mam nadzieję, że fryzura będzie... Jest inna do wyboru, na szczęście. O, to są teraz takie, które są modne, które w ogóle ja nie rozumiem tej mody na, na te brwi, em, tak wiecie, zarysowane strasznie do góry. Dajcie znać, czy wam się podobają, jeśli wiecie, o co chodzi. No tak zaczesywane do, do góry, no na pewno wiecie. Dobra, mm, tu mamy... Co to jest? A, obrót oczu, dobra, to możemy zostawić takie. A, tutaj dystans od oka do oka. Wyglądamy trochę jak taki alien y, aktualnie.
Ale dobra, to nic. Okej, okay, niech będą tak. I teraz rozmiar oczu. Niech będą dużo. I zróbmy ciemne, takie jak moje. Nosek. No ja mam taki dość duży nos. Może nie jest to... O nie, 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 takiego noska nie mamy, takiego noska też nie mamy. W sumie mama, ja mam taki generalnie bardzo prosty nos. <clears throat> Akurat na, <laughs> na swój nos nigdy nie narzekałam. Usta mam małe, więc jakby no nie będę tutaj szaleć za bardzo. O, tak może być. Ona kompletnie nie wygląda jak ja, ale przypuśćmy, że... Ło, tu można wybrać nawet sobie... O, wow! Okej, można wybrać odrosty i w ogóle. Ej, spoko. Nie, ale to wygląda komicznie, co najmniej. <laughs> Więc wybierzmy jakieś takie włosy. Dobra. Te włosy nie są najlepszej jakości. Yy... Ale myślę, że do toczka, do kasku, przepraszam bardzo, do toczka. E, najfajniej by było, jak one by były takie spięte chyba. No bo jednak ten warkoczyk będzie widać, no nie? Czy dwa warkoczyki, powiedzmy. Te dwa warkoczyki mogłyby być. Czy ja mam takie ciemniejsze włosy? <clears throat> Chyba tak. Chyba, chyba mam ciemniejsze. E, Okej, już jestem z powrotem. Zapomniałam włączyć tryb nie przeszkadzać, żeby żadne powiadomienia mi tutaj nie wskakiwały, także wybaczcie, już jestem. Aha, bo tu można było... O, <gasps> Jezu, już się bałam, że mi wiecie się cały ten... O matko! <laughs> Dobra, wybieramy sobie te dwa kituszki, żeby fajnie wyglądały pod kaskiem. Name oczywiście będzie... E... Laura, weźmy moje imię po prostu. Weźmy moje imię. A, to jest zajęte, czyli to będzie mój nick. A, czyli to jest gra online. Ciekawe, czy Attaccama <laughs> będzie zajęte. O nie! <laughs> Tak myślałam. Okej. Attaccama Laura. L A U R A. To niech, niech będzie w ten sposób. To na pewno nie jest. Dokładnie. Czekajcie, ja się szybciutko zarejestruję i zaraz do Was wracam. Okej, lecimy! E, dobra, my horse. Ciekawe, czy można zrobić swojego konia, czy tu już jest jakiś koń, wiecie, taki... Wait, that's my horse! Aha! Musimy sprawdzić, czy wszystko z nim w porządku. Czyli konia już mamy, tak? Ała, możemy sobie wybrać! Welsh Cob. Frezjan, no to już wie, wiecie, wiecie już, co będzie. Anglik, ale fajnie, wcięcie ma tutaj przy brzuszku. Fiorda można mieć, jejku! Nie no, słuchajcie, nie ma kwarterka, ale weźmiemy sobie fryza. Fryz będzie totalnym sztosikiem. O, tutaj nie można w ogóle... Wiecie co? Możemy sobie popatrzeć, jakie mają e, maści. Tu można sobie powybierać, zobaczcie. <gasps> Ale ekstra, wow!
Ja cię kręcę, wiecie co, ja chyba wezmę innego konia przez wzgląd na to, że nie wiem, czy później będzie można dokupić jakiegoś. Jeśli jeszcze raz ktoś mi przerwie to nagrywanie, to się zdenerwuję. Dobra, e, więc mamy tutaj em, naprawdę bardzo fajne odmianki. Mamy samą chrapkę, mamy taką strzałkę, mamy podzieloną, są latarnie i w ogóle wow. Na, wow, nawet grzywę można sobie wybrać taką krótszą albo dłuższą i ogonek zapleciony. Wow, dobra, <laughs> okej. Kolor oczu. Wow, nawet wzrost można wybrać. A kolorki jakie mamy? O, ale piękne. Jejku, jakie śliczne. No cudowne są. I można nawet, okej. Wow, naprawdę super. Czyli takie odmiany gniadości są. Kary jest tylko... Nie, są dwa kary. Czekajcie, czym one się różnią? Nie mam pojęcia. <laughs> Ale dobra. E, chciałam tylko zobaczyć jeszcze, czy powiedzmy fiordy mają też, mają różne odmianki. Ja cię, ale super. Tutaj na przykład nie mają na pyszczku odmianek. Dobra, a co ma ty do zaproponowania? Siwusek, taki siwusek. <gasps> Jejku, jest... No, ale słodziaśne. Naprawdę fajnie. Dobra, tu mamy te same odmianki. E, I u Arabków jeszcze chciałam zobaczyć, jakie są maści. Czyli takie e, standardowe już bardziej. No super, taki Arabek z taką odmianką. Mm, niuniuś. <gasps> Okej, tu jest jeszcze malowanie nóg. O, to jest perfect horse. Po prostu to jest perfect horse. <laughs> No dobra, ale ja jestem zakochana jednak. Wy wiecie o tym, że ja jestem zakochana <clears throat> od dawna. E, maść, nie wiem, naprawdę nie wiem, czym się różni ta maść. E, więc zostawię tą drugą. Czemu nie? Mamy tylko jedną grzywę, jeden ogon, e, lewe oko. No nie, no <clears throat> nie, bo to już nie będzie... E, to już, jak fajnie się obraca. Szczerze mówiąc, nie widzę różnicy, więc zostawię te ciemniejsze. Mm, I niech tak zostanie. Mam nadzieję, że wszystko się dobrze nagrywa. I teraz wzrost. Fryzy nie są za duże, więc te metr sześćdziesiąt, metr sześćdziesiąt pięć chyba jest wystarczająco. Widzicie, no tutaj to już tak <laughs> metr czterdzieści. Nie, no metr sześćdziesiąt, dajmy mu metr sześćdziesiąt cztery, niech będzie miał. Nie, nie będziesz klaczką, będziesz stalionem i będziesz się nazywał Drake. Drake. Niech będzie. Drake. No, mamy jego, okej. Tak, jestem pewna. Jaki cudek. <laughs> Hej, misiu. Ciekawe, czy wiecie, można głaskać i w ogóle. No kurczę, jeśli tak, to super. W ogóle już samo tworzenie e, jest totalnie wow. Okej, let's ride. <gasps> Ja się boję zawsze jeździć. Dobra. Ona sobie jeździ tak po prostu. Wow, bo tu my mamy wodze. Okej. Aha, czyli tu są łydki tak jakby. Czekajcie. Czyli dwie łydeczki musimy dać. To wtedy on... Yy... No dobra, dobra, to my już wiemy. Okej. Okej, okej. Okay. Ja muszę... O, okej, okej. Okay. <gasps> To jest trudne. Żeby zwolnić, po prostu musimy pociągnąć za wodzę. Okej. Dobra. Mamy podwójny. A czemu ty zwalniasz? <laughs> A, trzeba dłużej przytrzymać lewą łydkę. Okej. Faster jeszcze, faster? O matko! A ona nie robi półsiadu? Tak sobie po prostu jedzie na takim faster? <gasps> Nie! A, musimy oddać wodze. Okej. Wow! Slow down. Dobra, może nie aż tak mocno. Drake, idź troszkę szybciej. Szybciej! <laughs> A, on się boi! O, <gasps> jaka animacja w ogóle! Easy, derfela. <laughs> Ja cię kręcę. Nie bój się. Możemy go klepać tutaj, teraz. <gasps> Easy. Okej. Jej! <laughs> Let's go. Spoczko. Fajno. Okej, dobra. Sterowanie jest ciekawie zrobione. Z tymi wodzami to jest fajny motyw. Naprawdę. Tego, nie wiem, nie widziałam chyba wcześniej w żadnej grze, więc wymyślili coś nowego. <laughs> Wow.
Ciekawe, wiecie, czy każda rasa konia... Wow, jak to wygląda? <gasps> My mamy widok z góry! O, dostałam gifty, buty. A, dlatego my nie mieliśmy żadnych rzeczy. Domyślam się, że tutaj jest um, pay to win, na zasadzie, że jeżeli chcemy być faktycznie fajnie, e, jeżeli mie- chcemy mieć fajną stajnię, mm, to musimy kupować pieniążki tutaj do gry. Tak mi się wydaje. Chociaż nie, no nie, no mamy, dobra, dw- dwie monety. Mamy tutaj e, taką złotą i papierkowe, więc ciekawe, czy któreś będzie można... Zaraz jak przejdziemy tutorial, okej, to będzie można to sprawdzić. Jump. Okej, czyli konie mają też energię. To już, to już znamy z innych gier. No dobra. Okej. Za siedem godzin? No dobra, kupmy to. Aha, okej, czyli nasz koń jest troszeczkę dostał do speeda. W ogóle właśnie byłam ciekawa, czy jako fryz będzie mógł skakać, bo nie wiem, czy wiecie, ale fryzy mają dość słabe kręgosłupy i raczej nie nadają się do skoków. Także byłam po prostu ciekawa, czy, czy tutaj się... Okej. Ale my też możemy na tych koniach jeździć, więc jakby... Hmm. Dobra. Tutaj teraz znowu jakiś trening. Czy my będziemy jechać? Uuu, chyba my! <gasps> Ło, dobra, dobra, dobra. Okej. Okay. <gasps> Ja nie rozumiem! Czy jak ja nacisnę od razu na przykład, żebyś zagalopował, to zagalopujesz? Nie zagalopujesz. No, halo! Czemu ty nie chcesz jechać? O! Ej, ty! Pany! No, serio, widzicie, że klikam i nic. Czy ty mógłbyś skoczyć? Nie, no bo to dzia- A, dobra, musimy wodzą ruszyć jakoś, czy co? Aha, my nie możemy szybciej, tak? Możemy tylko stępem przez to przejść. Nie wiem, serio nie rozumiem. <laughs> <laughs> To będzie super! <laughs> Cztery punkty karne, mama. Tu się ludzie patrzą. Jedźżesz. O, dobra, zrobiliśmy to. No. Okej, chyba dobrze. <laughs> Ja muszę to trzymać? Wiecie, że ja kompletnie nie rozumiem, o co chodzi? Trzymam to po prostu. O nie! To jest trudne! To jest trudne. Dobra, jedziemy. Dobra, skoczyliśmy, okej. Nawet mi tego nie pokazuj. Ale dwie przeskoczyliśmy, dobra, okej. Cały czas mamy ten tutorial, tak jakby. Well done! Continue. Dobra. O, tu jakiś silos. Nasianko! I marchewki. Okej. Czyli generalnie stąd to troszkę wygląda jak Horse Heaven. Będziemy mogli go pomiziać w stajni? Właśnie na to czekałam, bo ja bardzo lubię takie interakcje, jeśli już są gry, <gasps> ale fajnie. Hejo! Daily from, ok. Tu musimy kliknąć. Sianko! No to bardzo przypomina Horse Heaven. Dobra, marcheweczka. To i fit. Ło, czyli tu można dobierać jakby karmienie konia do konia. <laughs> Czyli wybieramy im różne rzeczy. To jest ciekawe. To jest, no mówię, takie bardziej rozbudowane Horse Heaven. To znaczy, ja nie wiem, jak teraz y, tam jest w tamtej grze, ale no tu jest mega, mega ciekawe. Dajcie znać, czy graliście w ogóle w to. Coś jeszcze kupujemy? A, widzicie? Czyli to jest jakiś sezonowy... No, jednak, jednak są tam takie rzeczy do pokupowania. Ja nie mam tej stówki, ale patrzcie, tutaj są... Eee, wow. Ile tu jest rzeczy, nauszniki, ale super. Super, naprawdę fajnie. Ciekawe za ile to jest, chciałabym wiedzieć. Update. O, jakie ładne! O nie, to, to jest śliczne. Zobaczcie, ile tu jest rzeczy. Serio. Dobra, wyjdźmy sobie stąd. Sprawdziliśmy, wszystko fajnie.
Let's go to the stable. Okej. Co teraz? Mhm. Ja coś, coś tutaj mam. Bridles. A, bo my mamy tylko taki brązowy sprzęt. <gasps> Zielony! Czemu ja mam tu zielony, a tu jest niebieski? O co chodzi? Nie ma kolorów. Ej, ten bordowy jest ładny. <laughs> O nie, to wygląda źle. W sensie... Nie, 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 nie. Tego nie bierzemy. A to? Dobra, sets. Dobra, chyba możemy to zapisać. Set jeden. Okej. No to będzie taki nasz pierwszy set. Aha, tu, dobra. Czy jumping, czy dresaż? <gasps> O, to, ło, tu też jest dresaż. Dobra, weźmy sobie do jumping, bo... A jak on tak zostanie w tej stajni, w sensie, on nie będzie tak stał w tych ubraniach, <laughs> prawda? W tych siodłach i w tym wszystkim. Equestrian Quito. Sezon trzeci. Ojejku, widzę, tamten koń był śliczny. Ciekawe, czy faktycznie będzie można e, dokupić sobie więcej koni. Wydaje mi się, że tak. Nie, ja nie chcę real competition. <laughs> Naprawdę, dobra. Czy można to wygrać po prostu? Global? Okej. <laughs> To będzie porażka. To będzie po... Ja już wam teraz mówię, że to będzie porażka. Bierzemy Drake'a, bo innego konia nie mamy, ale okej. Nie wiem, czy on się nadaje do tego. Nie wiem, czy ja się nadaję do tego, żeby to zrobić dobrze. No pięknie, pięknie. Tap to start. What? I jedziemy. Koniu, koniu. Go, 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 go. Pięknie. Okej. <laughs> Okay. Ale zlamiłam. Dobra, nieważne. <laughs> Nieważne, naprawdę, po prostu. Dobra, ja się nauczę, muszę się po prostu wczuć, bo e, wiecie, zawsze było tam coś do kliknięcia, a tutaj faktycznie trzeba sterować i jeszcze tym samym, e, że tak powiem, mm, skakać, więc wiecie, musimy się nastawić na przeszkodę już dużo wcześniej. Halo, klikam ci, żebyś galopował. Co jest? Koniu! Dobra. I go. Było na zielonym. Daliśmy radę. <laughs> Jak zaliczyło mi wszystkie? No, aha, dobra, okej. Okay. Pieniądze dostaliśmy! Spoko. <gasps> Okej, czyli to się zdobywa tu. <gasps> Ale super! Czyli po prostu trzeba robić te sezony, żeby mieć te wszystkie rzeczy. Ło, ta gra już mi się podoba. Ja będę w nią grać. Dajcie znać, czy chcecie z niej odcinki, czy ja mam grać w nią po prostu tylko sama dla siebie, bo wow. Blitz jumping. Aha, czyli tutaj jest na przykład tylko dla danych ras. Okej. Wow. <laughs> Jestem w szoku. Naprawdę jestem w szoku. Ja bym chciała na przykład drugiego konia sobie kupić, ale nie wiem, czy to jest możliwe i czy to w ogóle teraz i jak to się odbywa, no bo jak już wybrałam sobie fryza, no nie wiem, chciałabym mieć możliwość po prostu kupna jeszcze innego konia. <laughs> Gate'a mogę postawić. O, w końcu mogę się tu poruszać. No, teraz mi się to podoba. <laughs> Dobra, to teraz tak, weźmy to. Tak jak nam kazali i... A, tutaj... Ło, jest ten przyczepka. To chyba nie tu. Tu jest ten sklep. Tak, czyli to nie tu. Hmm. To teraz... O, daily! Co dostanę? Kasa! <laughs> Plus stówka zawsze się przyda, bardzo dziękuję. Dobra, miałam tu kliknąć. Tu, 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 tu. Okej, wiecie co? Ja na razie chyba tego nie chcę robić. Ja się zastanawiam, można to rozbudować za sto pięćdziesiąt, ale trzeba mieć level drugi. Aha, okej. I na razie tam jest jedna stajnia, czyli teoretycznie pewnie będzie się dało to zrobić. Ale będziemy ten odcinek, tak myślę, już kończyć, bo w ogóle super to wygląda, serio. Serio super to wygląda. Szkoda, że nie mogę go pogłaskać ani nic, wiecie, no tego mi jednak brakuje. No ale okej. E, także co, no to by było na tyle w tym odcinku. E, dajcie znać, jak wam się podoba, czy próbowaliście, czy nie. Mm, czy, czy chcielibyście tą serię zobaczyć faktycznie na moim kanale. Co tu się włączyło? O nie, nie chciałam tego. No ale dobra, no. <laughs> Ja was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Do następnego. Trzymajcie się i cześć!